Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, któż jak Bóg. Szukamy adwentowych patronów. Po Janie Chrzcicielu i świętym Józefie trafiamy na aniołów. Odgrywali wyjątkową rolę w adwentowych tajemnicach. To przecież anioł przyszedł do Matki Bożej. To przecież anioł mówił do świętego Józefa. Wreszcie aniołowie ukazali się nad betlejemskimi polami i wskazali pasterzom kierunek wędrówki, aby spotkać Zbawiciela. Idźcie do Betlejem, tam znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki, położone w żłobie. Instrukcja okazała się dokładna i prawdziwa. Pasterze trafili do Betlejem, oddali pokłon Jezusowi. Aniołowie to między innymi posłańcy od kochającego Boga, znakomici informatorzy, kurierzy, Boży listonosze. Kiedy nie wiemy gdzie i którędy i o której, szukajmy aniołów. Święci aniołowie na pewno pomogą nam w podejmowaniu dobrych decyzji i znajdowaniu właściwej drogi. Święci aniołowie, ci, których znamy po imieniu i ci, których imiona są zakryte, módlcie się za nami i prowadźcie po adwentowych drogach do betlejemskiej stajenki. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Któż jak Bóg?
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.